Hej, czy witajcie z tej strony Maciasty i witam was w ten świąteczny dzień. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt to po pierwsze i oczywiście radości z rodziną, mandarynek, no wiecie, klasycznego. A dzisiaj, słuchajcie, przedstawię wam najlepszy ekwipunek, moim zdaniem, do kwoty stu złotych. Także jeżeli ktoś może szukał czegoś takiego na święta, to może akurat ten film się przyda. A również przypomnę, że dzisiaj do osiemnastej mniej więcej na moim Discordzie trwa konkurs na tego PARACORDA MARBLE FADE, więc link jest w opisie, zachęcam zerknąć. Jedyne co trzeba zrobić, to zwyczajnie dołączyć na Discorda i kliknąć ikonkę tak naprawdę giveaway, a właściwie emotkę i, i trzymać kciuki, że siądzie. Także ja już, słuchajcie, nie przedłużam, wszystko wiecie. Zacznijmy od ekwipunku i zaczniemy sobie, słuchajcie, od kałaszka Ice Cold w stanie Field Tested za około siedemnaście złotych. E, a, i ceny brane, słuchajcie, z C S Floatu, żeby nie było. Także siedemnaście złotych i takowy kałaszek. W tym budżecie wielu innych opcji nie ma tak naprawdę, a przynajmniej nie ma lepszych. Tutaj za to otrzymujemy skina, który posiada dwa kolory dominujące. Mocne i intensywne, więc dla kogoś, kto lubi coś takiego jak znalazł, a nawet jeżeli nie, to też wydaje mi się, że całkiem przyzwoity skin. Kolejny natomiast do M cztery. Mamy M cztery cztery i w tym wypadku skina Turbine. Myślę, że będzie on najlepszy do wyboru. Posiada coś, co wygląda po prostu najlepiej. No a mianowicie za każdym razem, słuchajcie, gdy z niego strzelacie, to część, z której mają w teorii wylatywać łuski, się po prostu świeci, mryga, emituje światło, nie wiem jak to nazwać dokładnie, ale jak widzicie, wygląda to bajka. Jest to efekt, uważam, niesamowity. Jak na skina za pięć złotych, zdecydowanie strzał w dziesiątkę. Natomiast jeżeli wolicie M cztery z tłumikiem, albo chcecie mieć jedno i drugie, nie ma, słuchajcie, problemu. W tym wypadku skin Solitude w stanie Field Tested będzie moim zdaniem bardzo dobrą opcją. I magią tego skina jest to, że ilość różnych patternów, jaka występuje na takim, jest naprawdę olbrzymia. A to z kolei sprawia, że na pewno znajdziesz coś, co akurat ciebie będzie interesować. Minus jednak tutaj mały jest taki, że lubi się ten skin troszkę rysować, więc im niższy float gdzieś na nim ogarniesz, tym po prostu lepiej. A sponsorem dzisiejszego filmu jest SkinPlace, czyli strona, gdzie w bardzo prosty i przede wszystkim szybki sposób sprzedasz swoje skiny za realną gotówkę na swoje konto bankowe, PayPala czy nawet i na krypto, bez konieczności szukania kogoś do tego. Jedyne co musisz zrobić, to zalogować się na stronie, a następnie wybrać skina, którego chcesz sprzedać. I oczywiście z moim kodem Maciasty dostaniesz fajny bonusik w postaci dwóch procent dla twojej pierwszej sprzedaży. I voilà, robota zrobiona. Teraz tylko czekasz, aż minie okres Trade Protecta, który niestety nakłada na nas Steam automatycznie i wtedy po ośmiu dniach możesz wypłacić kasę. Wszystko przede wszystkim prosto i bez problemów przebiega, także jeżeli potrzebujesz kasy na kepsa, a jesteś na diecie, jest to chyba idealna opcja. Link w opisie, zapraszam. A W P i chyba klasykiem polecę, co? No, klasykiem polecę, wybiera Teresa. Jedna z topowych A W w tym przedziale od wielu, wielu lat. I zresztą, patrząc, że jej koszt to piętnaście złotych, to jednak na to, co ona oferuje i daje, chyba rozumie się samo przez się, dlaczego jest to tak dobry skin. Przez niektórych nawet nazywana tanim Dragon Lorem. No, szczypta prawdy w tym na pewno jest, moim zdaniem, ale czy taki od razu Dragon Lore? No nie wiem, ale możecie wydać znać.
Do jej mniejszej wersji, czyli Scouta, padło natomiast na Abyssa. Ponownie jedna z lepszych skórek w tym budżecie za sprawą, no, różnych patternów, jakie na niej występują, tysiące różnych. I tak jak jest to może tylko albo aż niebieski skin, to te patterny fali po prostu oceanu mieszają się, sprawiając, że naprawdę dostajemy różne skiny. A, i też słuchajcie, w zależności od floatu, jaki wybierzecie, to będzie ten skin albo taki bardziej zielony, wyblakły, coś pomiędzy, także naprawdę skin, który się wyróżnia. Kolejnie do wyboru mamy Uspa i polecam tutaj Jawbreakera. Skin, który mega kojarzy mi się z drużyną Navi, nie wiem dlaczego dokładnie, jednak złoty kolor w połączeniu z tym niebieskim daje naprawdę obraz skina zdecydowanie droższego niż jest on w rzeczywistości. I tak jak faktycznie jest to może najdroższy skin na dzisiaj, moim zdaniem jest on tego warty i tych, no powiedzmy osiemnastu złotych. Natomiast jeżeli wolicie zamiennie zagrać z P dwa tysiące, moim cichym faworytem często jest Acid Etched, który również posiada masę kolorów na tym ciemnawym skinie, nie są może tak narzucający się, ale dalej robi robotę. Kolejnie mamy Glocka i starzy wyjadacze na pewno wiedzą, że dam Grindera. No bo oczywiście, że dam, przecież nie dam niczego innego. Ale to dlatego, słuchajcie, że grzechem byłoby tego nie zrobić. No Glock, który potrafi występować w kolorze zupełnej czerni z tymi cząsteczkami w kolorze pomarańczowym, czerwonym, czy nawet żółtym i zielonym, ze względu na swoje rzadkie patterny naprawdę robi robotę. Jest to też mój ulubiony skin w całym C S-ie, więc myślę, że rozumiecie, dlaczego musiałem go tutaj dać. Kolejnie na liście będzie P dwieście pięćdziesiąt Valencia, skórka z tych cichych, mało rzucających się w oczy, takich może nawet niechcianych, ale zdecydowanie taka, którą jeżeli już do łapy weźmiecie, no to na pewno wam się spodoba. Tek, Ice Cap. Prosty skin dla prostego człowieka, ładny niebieski kolor z dodatkiem też tego białego, idealnie trafia, myślę, w co najlepsze. A do pięć siedem natomiast wybrałem fioletowego Finland Daimyo, jeden z tych kilku tanich, ale jakże wartych grosza skinów. Natomiast jeżeli ktoś woli C Z-kę z jakiegoś dziwnego, niewiadomego powodu, to prosty i elegancki Tuxedo jest bardzo dobrym wyborem i strzałem w dziesiątkę. W przypadku Digla skusiłbym się na coś pokroju Blaze'a, a więc budżetowo trzeba wybrać Light Raila. Czy ładny? No ładny, metaliczny, taki częściowo można nawet powiedzieć, że i trzy D, chociaż już nie szalejmy z tym glazingowaniem. Spoko skinek za spoko sumę, ale do R osiem, jeżeli ktoś by kiedyś zabłądził i chciał z nią zagrać, no to proszę bardzo, mamy Crazy Eighta. Ostatni z pistoletów, jakim są beretki, posiadają natomiast skina Polished Malachite, czyli taki zielony, nawet można by pokusić się o stwierdzenie, że gamma dopplerowy krój skina, też nie wyglądający źle. I wróćmy jeszcze na chwilę do broni Rifle, gdzie natrafimy na S G pięć pięć trzy Darkwinga, czyli skina niby z piekła, niby nie, ale posiadający bardzo fajny vibik. Jako przeciwność jego Darkwinga możemy wybrać, słuchajcie, Look Streama do Auga. Taka cicha, stonowana, prosta nawet bym rzekł skórka. Jednak mająca w sobie ten element, który lubię, a więc takiego skina niedocenianego, który jednak hipnotyzuje bardzo szybko. Do Galila natomiast wybrałem skórkę Envy, czyli tą czarną skórkę z neonowo-zielonym, przebiegającym przez całą długość tak naprawdę broni A po drugiej stronie barykady mamy do czynienia już z kolei z Famasem Survivor Z. I teraz sekcja P M ów i rozpoczniemy od P dziewięćdziesiąt Grim, a więc ciemnej i zielonej skórki z tymi czaszkami, która próbuje nas tak naprawdę dopaść. Jeżeli natomiast chodzi o Maka dziesięć, ja skusiłem się na Lightboxa. Fioletowy skin, tani, ale kurde, moim zdaniem jest to taka perełka w tym przedziale, szczerze. Do M P dziewięć jest to skin Nexus, a do Umpa mroźny i arktyczny, dosłownie Arctic Wolf. M P siedem oraz skin Sirius lub też zamienię M P pięć ze skinem Liquidation. Co kto woli właściwie, oba skiny w odcieniu niebieskiego się obracają. A do Bizona będzie to legendarny prawie że skin Runic. I co? Jeszcze na koniec sekcja broni ciężkiej, gdzie znajdziemy Maga siedem Monster Call, nowy Cage Steel, X M A Mockingbird, Obrzyna Analog Input, Negeva Sour Grapes, M dwieście czterdzieści dziewięć Spectre, Scar dwadzieścia Fragments oraz G trzy S G jeden High Seas. I tak, moi mili, otrzymujemy całkiem przyzwoity zestaw za sto złotych. Czy warto? Nie wiem, ale liczę, że wy dacie mi o tym znać w komentarzu. No teraz jednak nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu życzyć wam raz jeszcze wesołych świąt. I co? Do następnego razu, cześć!